Czy zdarza ci się pomyśleć przy porannej herbacie: biorę ten D trzy od jesieni, czasem dorzucę magnez, ale czy robię to dobrze? W polskich domach temat witaminy D wraca jak sezon na szarlotkę, co roku, gdy słońce niżej, a swetry grubsze. Apteki pełne kolorowych opakowań. Znajomi radzą: bierz K dwa do D trzy, lekarz wspomina o magnezie, a człowiek zostaje z dylematem. Pomagam sobie, czy tylko zapełniam półkę? Dziś porozmawiajmy o tym po ludzku. Czym są D trzy, K dwa i magnez dla osób po sześćdziesiątce i siedemdziesiątce? Kiedy naprawdę robią różnicę, a kiedy potrafią namieszać? Bez straszenia, bez żargonu. Tak jak przy kuchennym stole. Zacznijmy od D trzy, której słońce mamy w głowie od lat. Po sześćdziesiątym roku życia nasza skóra wytwarza jej mniej, a jesienią i zimą w Polsce słońce znika jak mleko w sobotę rano. Dlatego tak często słyszymy, że warto suplementować. I jest w tym sporo sensu. D trzy pomaga kościom, mięśniom i odporności, a niedobór potrafi odbierać siłę i nastrój. Tylko że sama D trzy to nie cała historia. Ona działa najlepiej, kiedy ma towarzyszy w organizmie. Wapń, który ma gdzie trafić, i witaminę K dwa, która pomaga temu wapniowi iść we właściwe miejsca. Wyobraź sobie murarza D trzy, który miesza zaprawę, i majstra z poziomicą K dwa, który pilnuje, by cegły nie poszły w niewłaściwą ścianę. Gdy brakuje majstra, ułatwi o fuszerkę. No właśnie, K dwa. Wielu z nas słyszało o niej dopiero niedawno, a to taki domowy kierownik ruchu dla wapnia. Pomaga, by odkładał się w kościach i zębach, a nie w naczyniach. Po sześćdziesiątce i siedemdziesiątym roku życia to szczególnie ważne, bo kości chcemy mieć twarde, a tętnice miękkie i elastyczne. Czy to znaczy, że każdy ma brać K dwa razem z D trzy? Nie zawsze i nie w ciemno. Najpierw warto zadać sobie trzy proste pytania. Po pierwsze, czy w ogóle mam niedobór D trzy? W Polsce często tak bywa zimą, ale dobrze wiedzieć, a nie zgadywać. To temat na rozmowę przy następnej wizycie u lekarza, jeśli taką masz możliwość. Po drugie, czy biorę leki rozrzedzające krew lub mam zaburzenia krzepnięcia? Wtedy K dwa wymaga zielonego światła od lekarza.
W dzisiejszym czasie warto też pamiętać, że K dwa bywa w diecie. W serach dojrzejących, kiszonkach, czasami w dobrej maślanej kromce. To cegiełki, które dokładają się do całości. I jeszcze praktyczna uwaga. Jeżeli kupujesz preparat łączony D trzy plus K dwa, trzymaj go razem z obiadowymi rzeczami, by łatwiej pamiętać o porze i o jedzeniu tłuszczu, choćby łyżeczki oleju rzepakowego na sałatę. Trzeci bohater to magnez. Stary, dobry uspokajacz mięśni i nerwów. W polskim domu często się słyszy: weź magnez na skurcze. I rzeczywiście magnez potrafi ukoić nocne podrygi łydek, wesprzeć rytm serca, ułatwić zasypianie. Tylko znów ważna jest forma i dawka, a także jelita i nerki. Niektóre formy magnezu, na przykład tlenek, częściej przelatują i dają wzdęcia czy biegunkę. Inne, na przykład cytrynian, mleczan, glicynian, bywają łagodniejsze dla brzucha. Jeśli nerki nie pracują tak jak kiedyś, ostrożność jest podwójnie ważna. Lepiej krócej i mniej niż więcej i na zapas. I jeszcze detal, który robi różnicę. Magnez lubi towarzystwo oddechu, wody i regularnego snu. Tabletka to jedno, ale szklanka wody i godzina wyciszenia przed snem czasem działają jak podwójna dawka. Zanim sięgniesz po pudełko, zrób mały polski porządek. Kartka i długopis na stole, światło zapalone jasno, okulary na nosie. Zapisz, co już bierzesz. Witaminy, leki na stałe, nawet zioła. Pomyśl o stałej porze na D trzy. Często do posiłku z tłuszczem by się dobrze wchłaniała. Zastanów się, czy K dwa jest dla ciebie odpowiednia i wybierz magnez w formie łagodnej dla brzucha, jeśli masz wrażliwy układ pokarmowy. Zadbaj o to, by etykiety były czytelne. Jeśli mrużysz oczy albo gubisz się w drobnym druku, zadbaj o wzrok. To nie luksus, to bezpieczeństwo. W opisie filmu zostawiam iVita Plus z szybką dostawą w Polsce i do innych krajów. Wsparcie dla oczu, które w praktyce znaczy mniej pomyłek przy dawkowaniu i większą pewność na co dzień. Wyobraź sobie, że wszystko masz poukładane jak w szafce z przyprawami. D trzy w porze obiadu, K dwa tam, gdzie trzeba, magnez wieczorem przy herbacie z cytryną, a do tego krótki spacer po obiedzie, który pomaga witaminie D pracować dla kości i mięśni. To nie magia, tylko rozsądek. A gdy ten porządek zaczyna działać, warto delikatnie zajrzeć głębiej. Kiedy dawka D trzy staje się za duża, a kiedy za mała? Które objawy mówią uważaj? Jak łączyć te trzy tak, by wspierały serce, kości i sen, a nie się kłóciły? Pójdziemy krok po kroku, spokojnie, tak jak się odkłada talerze na półkę, bez pośpiechu, ale porządnie. Jeśli masz ochotę, zostań, za chwilę rozłożymy to na proste domowe zasady, które da się utrzymać przez długie miesiące.
Najlepsze decyzje rodzą się przy jasnym świetle i z kartką w ręku. Usiądźmy więc spokojnie i ułóżmy zasady, które pomagają, a nie mieszają. Najpierw dawka D trzy. Po sześćdziesiątce skóra robi jej mniej, a jesienią i zimą w Polsce słońce bywa tylko gościem. Dlatego wiele osób przyjmuje D trzy codziennie. Kluczem jest rozsądek i stałość, nie dużo, bo mi się przypomniało. W praktyce najlepiej działa mała, powtarzalna dawka do posiłku z odrobiną tłuszczu, by się dobrze wchłaniała. Sygnalizacją, że może być jej za mało, są powracające osłabienie, cięższy nastrój zimą, częstsze przeziębienia. Z kolei zbyt dużo D trzy może dawać suchą skórę, wzmożone pragnienie, kłucia z boku brzucha czy nudności. To te sygnały, przy których warto zwolnić i poradzić się lekarza. Zamiast zgadywać, dobrze jest przy najbliższej wizycie zapytać o badanie dwadzieścia pięć O H D, to jak termometr dla witaminy D. Nie musisz biec jutro do laboratorium, liczy się kierunek i spokój. Witamina K dwa często idzie w parze z D trzy, ale nie zawsze. Jej rola to kierowanie wapnia do kości i zębów, z daleka od naczyń. Po sześćdziesiątym, siedemdziesiątym roku życia to brzmi jak z piosenki o zdrowym z rozsądku. Ale jeżeli przyjmujesz leki przeciwzakrzepowe lub masz problemy z krzepnięciem, K dwa wymaga zielonego światła od lekarza. W dzisiejszej codzienności warto też pamiętać, że K dwa bywa w diecie. W serach dojrzejących, kiszonkach, czasami w dobrej maślanej kromce. To cegiełki, które dokładają się do całości. I jeszcze praktyczna uwaga, jeżeli kupujesz preparat łączony D trzy plus K dwa, trzymaj go razem z obiadowymi rzeczami, by łatwiej pamiętać o porze i o jedzeniu tłuszczu, choćby łyżeczki oleju rzepakowego na sałatę.
Magnez to nasz wyciszacz mięśni i nerwów. Najlepiej podchodzić do niego jak do herbaty przed snem, łagodnie i regularnie. Jeśli miewasz skurcze łydek, niepokój w ciele wieczorem albo czujesz, że serce szybciej podbiega bez powodu, łagodna forma magnezu wieczorem potrafi pomóc. Dla wrażliwego brzucha częściej sprawdzają się cytrynian, mleczan lub glicynian, a nie tlenek. Jeśli nerki nie pracują idealnie, bądź ostrożny. Krótsze próby i mniejsze dawki są bezpieczniejsze niż wielkie porcje. I koniecznie woda. Magnez bez wody zachowuje się jak zupa bez łyżki. Dwa, trzy większe łyki do tabletki i w ciągu dnia krople w stałych porach.
Pojawia się pytanie, jak to łączyć, żeby się nie kłóciło? Najprościej. D trzy solo lub D trzy plus K dwa do obiadu lub większego posiłku, bo tłuszcz pomaga. Magnez raczej wieczorem, bo ciału daje sygnał zwalniamy. Jeżeli przyjmujesz leki na stałe, rozpisz prostą rozpiskę dużymi literami i powieś na lodówce. Rano leki, obiad D trzy plus K dwa, wieczór magnez. Nie trzymaj różnych opakowań w jednym miejscu z przyprawami, bo ręka lubi sięgnąć automatycznie. Warto też poprosić bliską osobę, by przeczytała etykiety razem z tobą. Cztery oczy widzą więcej, a drobny druk to częsty powód pomyłek. Zadbaj o światło przy stole, przy którym przygotowujesz dawki. Jeśli czcionki męczą, wesprzyj wzrok. W opisie masz iVita Plus z szybką dostawą w Polsce i do innych krajów. To praktyczny sposób, by etykiety były znów wyraźne, a ręka pewna. W tle zostaje jeszcze ważna rzecz – jedzenie i ruch. D trzy lepiej pracuje, kiedy choć trochę chodzimy dziennie. Nawet krótki spacer do sklepu albo po klatce dodaje kościom bodźca. K dwa znajdzie sojusznika w kiszonce do obiadu i kromce z dobrym serem. Magnez podziękuje za ciepłą zupę, oddech przed snem i mniej wieczornej kawy. To te domowe połączenia, które znamy od zawsze. Talerz, łyżka, kubek, kapcie i światło razem robią różnicę. Jeśli chcesz, możesz dziś zrobić mały przegląd apteczki. Wyjmij wszystkie witaminy i leki na stół. Zapal jasną lampę, załóż okulary, odrzuć to, co przeterminowane. Zapisz daty na opakowaniach i ustaw stację dnia. Rano, obiad, wieczór. Jedna tacka na każdy moment. To porządek, który chroni. A kiedy już wszystko stoi na swoim miejscu, łatwiej wejść krok dalej i zobaczyć, gdzie może kryć się zagrożenie. Za duże dawki na oko, łączenie, które obciąża żołądek, czy też sygnały z ciała, które mówią zwalniaj. Wszystko da się ułożyć po ludzku, tak by D trzy, K dwa i magnez były twoimi sprzymierzeńcami, a nie loterią. Jeśli czujesz, że to twoje tempo, chodźmy dalej tym samym spokojnym krokiem, aż ułożymy plan, który da się utrzymać miesiącami bez zmęczenia.
Najmądrzejsze, co możemy zrobić dla siebie po sześćdziesiątce, to słuchać ciała jak starego przyjaciela. Ono rzadko krzyczy bez powodu. Kiedy dodasz D trzy, K dwa i magnez do codzienności, warto wiedzieć, jakie sygnały znaczą idzie dobrze, a jakie zatrzymaj się na moment. Zacznijmy od dobrych wieści. Spokojniejszy sen, mniej nocnych skurczów łydek, miększy krok na schodach, stabilniejsze kolana przy wstawaniu, mniej zimowego doła. To właśnie te ciche potwierdzenia, że dawki i pory są dla ciebie. Nie pojawiają się jak fajerwerki, raczej jak ciepło z kuchni, które powoli wypełnia mieszkanie. Ale są też lampki ostrzegawcze. Jeśli po kilku dniach z wyższą dawką D trzy czujesz dziwne, uporczywe pragnienie, suchość w ustach, kujący dyskomfort z boku brzucha, mdłości, to znak, żeby zwolnić i poradzić się lekarza. Gdy włączysz K dwa i bierzesz leki na rozrzedzenie krwi, a pojawiają się nietypowe siniki, krwawienia z nosa, zawroty głowy, to czas na przerwę i kontakt ze specjalistą. Jeżeli po magnezie brzuch nabiera powietrza albo pojawia się biegunka, spróbuj łagodniejszej formy cytrynianu, mleczanu lub glicynianu i mniejszej porcji, najlepiej po jedzeniu. To nie porażki, to korekty kursu, jak przy doprawianiu rosołu, kropla w tę, szczypta w tamtą. Dobrze jest wpleść w tygodniej mały domowy przegląd. Jedna kartka przy lodówce, trzy rubryki. Sen, skurcze, energia. Każdego wieczoru postaw kreskę. Sen lekki, średni, dobry. Skurcze były, nie było. Energia słaba, umiarkowana, dobra. Po tygodniu widać, czy kierunek jest właściwy. Obok dopisz woda i kroki. Pół szklanki rano, kilka łyków przed obiadem i wieczorem, to robi różnicę dla magnezu, serca i głowy. Kilka setek kroków po domu, po klatce do sklepu to paliwo dla D trzy i kości. Ten dzienniczek nie musi być piękny, ma być czytelny. Duże litery, mocny długopis, lampka zapalona. Jeśli czcionki męczą, daj oczom wsparcie. W opisie masz iVita Plus z szybką dostawą w Polsce i do innych krajów. Wyraźne widzenie to mniej pomyłek w dawkowaniu i więcej spokoju przy apteczce.
Ułóżmy prosty plan na długie chłody, bez pośpiechu, w rytmie domu. D trzy, solo lub D trzy plus K dwa trzymaj przy rzeczach obiadowych, by ją łączyć z posiłkiem zawierającym odrobinę tłuszczu. Nawet kromka z masłem czy łyżeczka oleju rzepakowego do sałaty robią robotę. Magnez odłóż do kącika wieczornego, przy kubku na herbatę, książce i lampce. W dni, kiedy brzuch jest delikatny, weź pół porcji po jedzeniu. Co tydzień zrób sobotni porządek w apteczce. Sprawdź daty, ustaw tacki rano, obiad, wieczór. Wyrzuć puste opakowania. To domowe rytuały, które chronią bardziej niż niejedno postanowienie. Pamiętaj też o jedzeniu, które pomaga, żeby tabletki nie musiały ciągnąć wszystkiego same. Zimą i wiosną D trzy lubi towarzystwo białka i kiszonek. Jajko na miękko, twaróg ze szczypiorkiem, kapusta kiszona do obiadu. K dwa dołoży swojego z kęsem dobrego sera. Magnez doceni ciepłe zupy, kasze, kakao na mleku, garść pestek dyni posypanych na sałatę. To smaki, które znasz od zawsze, teraz mogą być twoimi sprzymierzeńcami. Jeśli zdarzy ci się dzień pomieszany, nie rób z tego dramatu. Nie nadrabiaj podwójną dawką. Wróć do stałego rytmu następnego dnia. Lepiej mniej i równo, niż dużo i raz na czas. Gdy pojawi się wątpliwość, zapisz pytanie na kartce i porusz przy najbliższej rozmowie z lekarzem lub farmaceutą. Dobrze jest też mieć telefon do zaufania, kogoś bliskiego, kto raz w niedzielę zerknie z tobą na tacki i dzienniczek. Cztery oczy to więcej spokoju. Na koniec chcę ci powiedzieć coś ważnego. D trzy, K dwa i magnez nie są cudowną różdżką, ale mogą być bardzo poręcznym narzędziem. Pomagają kościom, mięśniom, sercu i głowie pod warunkiem, że stoisz obok nich ty ze swoim światłem nad stołem, szklanką wody, krótkim spacerem, ciepłą zupą i porządkiem w szufladzie. To te małe polskie gesty, które składają się na duże, spokojne lata. Jeżeli ten film był dla ciebie pomocny, daj łapkę w górę i zasubskrybuj, żebyśmy mogli spotykać się częściej przy tym samym kuchennym stole. Napisz w komentarzu jedną rzecz, którą ustawisz od dziś. Porę przyjmowania D trzy, Zmianę formy magnezu, jaśniejszą lampkę przy apteczce. Twoje doświadczenie może komuś uratować dzień. Żyj w swoim tempie. Małe, mądre kroki potrafią niepostrzeżnie dodać wiele dobrych lat.